Nie? Taki klimat zagłady, jak Dead Island, mówię jeszcze raz. Wiem, powtarzam się. Ale taki klimat, nie? A tu nagle on w CS-a gra i mówi: no ruski czołg mi nie zadziałał! I cały klimat poszedł się. No jestem nie włączył. No znaczy 20 ilość zjem, ale teraz sobie nie. A już wcześniej zjadłem. A nie, kanapkę.
What the hell's going on? Where's Anderson? Where are we going?
No.
Hey!
Mogłem włączyć.
We're leaving. Leaving?
What's going on?
Anderson wants us to go to the Citadel, get help for the fight.
Jestem z powrotem, musiałem gdzieś zadzwonić.
He didn't order us to leave.
O, akurat na to.
We don't have a choice. Without help, this war's already over. Forget it. Drop me off someplace, 'cause I'm not leaving.
Się napiję.
Enough!
Udało mi się.
Don't you think I'd rather stay and fight? We're going to the Citadel. You want out, you can catch a ride back from there. Joker, is that you?
Oj. Czekajcie, ja sobie pójdę po batonika czekoladowego, bo mam spadek cukru.
Patch it through. Anderson's already ordered me to the Citadel to talk to the Council.
First, I need you to Alliance outpost on Mars. We lose control of the system.
Yes, sir.
I've been researching the Prothean archives with Dr. T'Soni. Found a way to stop the Reapers. Only way to stop them.
Dobra, jestem już.
Joker, Set a course for the Mars Archives.
Ach, moje oko. Sorry, ale mówię ała moje oko, ponieważ jak zdejmowałem słuchawki, to se palca w oko wsadziłem. Ała.
But if it helps us win this war,
No ale... No tak, teraz to ja już będę kończył właśnie, nie?
grab the gear.
A więc już powiem. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że kolejne odcinki też będziecie oglądać, a więc subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Czy tam oceniajcie, oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie! No dobra, są to batoniki.
I've been trying to reach Mars on secure channels. No one's answering.
Any sign of Reaper activity?
Negative.
EDI?
The base appears to be online. It's possible the inhabitants were evacuated.
We'll know soon enough. Be ready, Joker. Just in case.
Roger that. Normandy out.
We're almost there.
No bo mi ktoś napisał na Skype'ie. Dobra.
Still no contact from the base, but we've got a massive storm headed our way.
How long till it hits?
Half hour tops. After that, we're gonna have difficulty keeping up comms with the Normandy.
No więc
Understood.
oceniajcie, komentujcie i subskrybujcie. Ja tu jeszcze quick save'a. No. Elo. Tutaj był tu Ghost. Tu żegna się z wami Ghost.pl z kanału Ghostomania. Cześć.